Cześć, dzień dobry, witam Was w już drugim odcinku. Już mamy nazwę Kropka nad iks, tak tutaj mówimy, tam są nasi słuchacze,
Okej.
ale będziemy rozmawiać głównie z sobą, a moją gościnią jest Ania Zachurzok z A K F-u KLAPS. Cześć.
Cześć, cenię bardzo feminatyw, dzięki. <laughs>
Aniu, powiedz mi, skąd w zasadzie wzięłaś się w Klapsie? Jak to się stało, że um, zainteresowało cię ten taki klub filmowy?
Skąd się wzięłam w klapsie? Hmm. Z chyba najbardziej to z niechęci.
Z niechęci?
<laughs> Tak.
To na pewno lepiej niż z niemożności.
<laughs> A z niemożności też trochę. Pochodzę ze wsi, z Chybia, zresztą <laughs> tak jak i Klaps. I Chybie no, nie ma zbyt wielu atrakcji i możliwości dla młodych ludzi. I tych dwadzieścia, prawie pięć lat temu też tak było. Był wtedy, był wtedy Klaps i był wtedy klub pod amfiteatrem. Oba były jakoś tam związane z Gminnym Ośrodkiem Kultury i, i trochę ze sobą konkurowały. Ten klub pod amfiteatrem to było takie nieformalne stowarzyszenie młodych ludzi wtedy. Natomiast Klaps to było wtedy królestwo starszych panów.
Pewnie samoadorujących się jeszcze w dodatku.
Trochę tak, którzy robili dziwne filmy. I, ale my na te wszystkie ich filmy i imprezy chodziliśmy.
Mhm.
Oczywiście, że chodziliśmy.
Do tego z braku laku, że nie było dostępności, tak rozumiem.
Tak. Wiadomo, nie mieliśmy wtedy ani samochodów, ani za bardzo możliwości, żeby jeździć do miast w pobliżu, które oferowały o wiele więcej. Chodziliśmy tam do szkoły, jasne, jeździliśmy tam do szkoły, ale no komunikacja jak to komunikacja. No więc tak, wykluczenie komunikacyjne robiło swoje. No więc mieliśmy siebie <laughs> i rzeczywiście panowała między nami jakaś taka trochę konkurencja, trochę niechęć. Oni z tej wysokości...
Tak, to było właśnie taki udogadniacz, którym i my, i oni niech się nie przejmują.
Mhm.
Niestety czasami tak jest, że będzie nam tutaj skrzyczało coś nie coś.
Okej, dobra.
Chochliki, o właśnie.
Spoko, o, one coś robią. <laughs>
Tak, tak, to chochliki niestety takie są, że psioczą i przeszkadzają.
Tak, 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 tak.
No więc dobra, wracając do tego, co było przed chochlikami. Klaps był, no właśnie, taki jakiś osadzony w rzeczywistości, z dorobkiem, no właśnie poważny, starsi panowie. Znaczy oni wtedy nie byli bardzo starsi, ale dla nas byli bardzo starsi, bo ja miałam wtedy, nie wiem, tam jakieś osiemnaście, siedemnaście lat.
To nawet trzydziestosześciolatkowie są tacy, że
A to, by, to jest zgrzybiali starcy już byli wtedy, to wiadomo.
tak jest.
I, i tak, i trochę się ich baliśmy, trochę nas śmieszyli, trochę nas oni też traktowali niezbyt poważnie, bo oba, oba te kluby działały na polu kulturalnym, towarzyskim i kulturalnym, o tak może powiem. Z tym, że no my robiliśmy bardziej takie rzeczy typu wystawy naszych prac malarskich, wieczory poezji, jakieś szalone imprezy taneczne, no takie wygłupy młodych ludzi i urządzaliśmy sobie tą przestrzeń dla siebie i tą kulturalną, i towarzyską, i fizyczną. A oni mieli ten swój klaps, który tam już był od zawsze. I tak to było. I wydawało mi się, że nigdy w życiu nie, nie, nie. <laughs>
Jak życie nam pokazuje często, to jest na przekór i zazwyczaj trafiamy tam, gdzie albo nie chcemy, albo przekonujemy się do tego, że jednak tam, gdzie zawsze myślimy, że jest niefajnie, możemy odnaleźć część siebie.
Tak się właśnie okazało, ale to szybko się bardzo okazało, bo nagle się okazało, że pan Franciszek Dzida, założyciel i wtedy również prezes amatorskiego klubu filmowego KLAPS, któregoś razu powiedział do mnie, do mnie, Anny Zachurzok, że miałby propozycję i że zaprasza do pracy przy filmie i że chciałby, żebym się zajęła scenografią. No i wtedy to już było żadne tam oglądanie się na, na to, że to właśnie daleki, stary i niedobry klaps, tylko interesująca przygoda i jak najbardziej tak. I, i tak to było. Te, te nasze niechęci, one też trochę wynikały z tego, że oczywiście klapsowicze też przychodzili na nasze imprezy i mówili nam, <laughs> że jesteśmy, że już to, to, co my robimy, to już wszystko było, że w ogóle żadnych odkryć nie dokonujemy, że no, że właśnie te, te wszystkie nasze klimaty to oni już robili dwadzieścia lat temu.
Czyli takie psioczenie, żeby tylko powiedzieć swoje i do przodu.
Trochę tak, trochę to, trochę to była taka, ale teraz sobie myślę, że ta krytyka nie była jakaś taka bardzo złośliwa ani, ani nietrafiona. Robiliśmy rzeczy, które nas wtedy interesowały. Nie wiem, czy myśleliśmy, że one są odkrywcze. Nie fajnie się tego słuchało, nie chcieliśmy tego słuchać.
Mhm.
Pewnie, że nie. Natomiast to była prawda, tak właściwie.
Nie robiliśmy rzeczy bardzo oryginalnych, ale robiliśmy swoje rzeczy. I tak to było.
Mhm. Aniu, a nazwałabyś się bardziej amatorem, twórczynią niezależną, czy może właśnie cały czas tylko i wyłącznie scenografką, albo aż?
E, czy ja jestem... E, ja tak e, paradoksalnie e, pierwsze kroki w filmie, takie, <laughs> takie moje, stawiam od niedawna bardzo. Mimo że w Klapsie jestem od bardzo wielu lat, to swój pierwszy <laughs> film zrobiłam trzy lata temu. <laughs> To, i to jest bardzo zabawne, a teraz robię drugi. To są jakieś takie dokumentalne zapisy moich obserwacji, tak, tak, takie hmm, nieplanowane, o tak bym powiedziała.
Mhm.
Natomiast uczestniczyłam w produkcji bardzo wielu i tworzeniu bardzo wielu filmów. O, kim jestem? Właściwie to o sobie myślę jako o bardziej o organizatorce, o, o czy ja wiem, kierowniczce planu, o producentce filmów. To jest, to jest w ogóle chyba takie coś, co lubię najbardziej w Klapsie, czyli towarzyszyć młodym ekipom filmowym i organizować im to zaplecze tak, żeby, żeby im się dobrze tworzyło.
Gdzie jest w ogóle Chybie? Bo tak sobie rozmawiamy o Chybiu, że to jest wioska, tak?
Tak.
Położona w powiecie cieszyńskim, tak?
Tak, tak, tak. To jest wioska i gmina wiejska, mała bardzo.
I jeszcze ci przerwę, jak to się stało, że w ogóle tam powstał amatorski klub filmowy? Bo to też jest taki ewenement dosyć, można powiedzieć, i na całą Polskę, może nawet świat, Europę.
Mhm. Mhm. E, dobra, to po kolei. E, Chybie to jest rzeczywiście mała wieś w gminie Chybie. E, Tąże gminę wiejską tworzy pięć sołectw, pięć wsi.
O czym się X-owicze mogli przekonać ostatnio.
<laughs> Tak, trochę was pociągaliśmy <laughs> po tej naszej gminie.
Było nam bardzo miło.
Super, cieszę się. I co? I tak, rzeczywiście to jest powiat cieszyński, województwo śląskie. Mamy blisko i daleko do tych właśnie dużych ośrodków w województwie śląskim, do Katowic, do Bielska, do Cieszyna, do Pszczyny. Nie, Pszczyna to już nie jest, a nie, województwo śląskie jest, ale nie powiat.
Jest, jest, tak.
Tak, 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 bo tutaj teraz jakoś mi się nałożyły te administracyjne historie.
<laughs>
To są te ośrodki, które, które właśnie, które mają kina, mają, nie wiem, jakieś tam poważniej działające ośrodki kultury, mają teatry, mają tętniące życie kulturalne, ale, ale, ale właśnie my do nich musimy jechać. Musimy do nich jechać. Teraz to już w ogóle głównie samochodami, ponieważ Ta komunikacja publiczna kuleje bardzo od wielu lat, to jest problem. Właśnie to był też taki ważny wątek zawsze w rozmowach z panem Franciszkiem Dzidą, bo on był takim programowym przeciwnikiem samochodu, nie posiadał prawa jazdy, nie posiadał samochodu, poruszał się pociągami, autobusami i on znał to świetnie, to, że właśnie, że nie za bardzo można pojechać na przedstawienie, na film, bo one odbywają się <laughs> w porach wieczornych.
Trzeba jeszcze wrócić.
A potem trzeba wrócić. A wiemy również świetnie, że w ogóle fantastycznie byłoby po spektaklu, czy po filmie, czy po jakimś wydarzeniu, koncercie, pójść ze znajomymi, obgadać rzecz na gorąco, podzielić się wrażeniami. No i właśnie, i to, i to, to już się robi dla mieszkańca wsi
Problematyczne na pewno.
trudne i problematyczne, tak. No bo właśnie, bo nie ma jak wrócić, albo trzeba się jakoś specjalnie organizować. To są rzeczy, które myślę, że często naszym władzom w ogóle gdzieś umykają, <laughs> że właśnie ludzie niekoniecznie tylko chcieliby pojechać gdzieś do pracy albo do szkoły, ale może też chcieliby pojechać, żeby skorzystać z kultury i
Odchamić się po prostu. Troszeczkę mówiąc brzydko.
też. Mhm.
A gdzie w tym wszystkim klaps?
Dobra, i teraz klaps. Nie ma takiej zupełnej pewności, dlaczego akurat powstał klaps w Chybiu. To znaczy, oczywiście, że wiemy, że było ich trzech, <laughs> że byli...
Zobaczyli orła i tutaj założyliśmy klub filmowy.
Tak, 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 że, że byli, no właśnie, no mieszkańcami, wszyscy byli mieszkańcami Chybia, że gdzieś tam się kręcili wokół cukrowni, która wtedy była ważnym elementem życia naszej gminy, bo duży zakład, bo był przyzakładowy Dom Kultury, bo były tam pieniądze. To wszystko się wiązało z cukrownią. A myślę też sobie, ja sobie tak układam to w głowie, że, że Chybie było wtedy szare, nudne, puste kulturalnie. Pamiętam z takich dokumentów, które oglądałam, jakie były sekcje w przyzakładowym Domu Kultury i było to na przykład słomkarstwo i tym podobne porywające atrakcje. I myślę sobie, że dwudziestoletni człowiek niespecjalnie chciałby układać słomki.
Chyba że awangardowo.
Chyba że, ale <laughs> myślę, że
No bo wywrotowo. To, to, to jest domena właśnie młodych ludzi, że młodzi ludzie zazwyczaj prowadzą do wywrotu i rozumiem, że Franek Dzida i dwóch kolegów, tak, albo...
Tak, tak, tak. Czyli Józek Orawiec i Kazimierz Pudełko y, chyba nie chcieli układać słomek. Właśnie tak sobie to wyobrażam.
No i jak to się stało? No bo to nie były tanie rzeczy. W sumie nadal nie są tanie rzeczy.
Mhm. Y, jeszcze tylko powiem, że oprócz tego, że sobie wyobrażam, że właśnie niespecjalnie kręciło ich układanie słomek, y, być może też wtedy niespecjalnie atrakcyjne było na przykład bycie ministrantem albo, bo jeszcze kościół mieliśmy i być może niekoniecznie chcieli być w partii na przykład, y, bo partia też chyba jakichś takich wielkich, nie wiem, porywów i, i, i ciekawych perspektyw i zajęć nie, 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 nie organizowała młodzieży. Chociaż mogę się mylić.
To było dawno i nieprawda.
Tak, ale, ale wtedy, w tych latach właśnie sześćdziesiątych, ten ruch filmowy amatorski miał się świetnie. Myślę, że oni gdzieś na to trafiali, że jakoś to czuli, że, że takie rzeczy się dzieją i że w ogóle można. Było wtedy w Chybiu kino, co jest bardzo ciekawe, prawda?
No ewenementem.
Tak, chociaż znowu, bo może to w ogóle tak było, pewnie musiałabym bardziej o tym poczytać, że, że ten poprzedni system jakoś tam próbował te ludzkie zainteresowania i, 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 i właśnie takie jakieś drgnienia serca i tą nudę zagospodarować. I był, myślę, że kino było jednym z pomysłów, że te objazdowe kina, które wtedy były popularne, że właśnie takie przyzakładowe kina powstawały i w Chybiu takie było. Franciszek Dzida był z tym kinem związany, więc jego kręciło to, że można wyświetlać filmy i od tego też się Klaps zaczął, bo oni początkowo chcieli mieć dyskusyjny klub filmowy. Chcieli oglądać filmy, zarażać ludzi miłością do tej sztuki filmowej w sensie takiej biernej, jako widzowie chcieli się spotykać i sobie o tym rozmawiać, pogłębiać wiedzę na ten temat. Ale okazało się, że to im wystarczyło na bardzo krótko, że oni jednak...
Tego paliwa było po prostu więcej.
Tak, oni, oni jednak nie tylko chcą oglądać te filmy, tylko chcieliby mieć kamerę i robić filmy. I teraz przechodzimy do tego, że drogie. Owszem, było drogie. Oni <laughs> mają, znaczy oni mają, my mamy taką fajną historię w tym, w tych naszych początkach, a mianowicie takim elementem mitu założycielskiego jest właśnie historia tej pierwszej kamery, która się w Klapsie pojawiła, na którą wyłożył pieniądze jeden z tych trzech założycieli, czyli pan Józef Orawiec, który z jakiegoś powodu lepiej zarabiał od nich wszystkich.
Albo był bardziej szalony może <laughs> i postanowił dużo pieniędzy, chyba całą swoją wypłatę właśnie wyłożyć. To nie był koszt całej kamery. Ta, mm, oni pozostali też się dołożyli, ale on miał jakby taki największy, największy wkład.
Największy wkład w to wszystko.
I tak, w tej naszej historii, w tych naszych mitach są te spory i tarcia, wiesz, co, co do tego, kto tam był najważniejszy. Czy ten, że właśnie wyłożył te pieniądze na tą kamerę, czy właśnie...
No tak, trzeba było brać paragony i wkładać je do kroniki.
<laughs> Oni, nie, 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 to mamy zapisane, że to, że to on, tylko wiesz teraz, komu przyznać pierwszeństwo jako y, y, temu, który poniósł największe zasługi, czy temu, kto wyłożył pieniądze, czy temu, kto wymyślił wszystko, bo pan Franciszek Dzida y, jednakże y, jemu przypisujemy i on sobie przypisywał y, pomysł.
Macie zapisane. Mhm.
Być może zresztą to jest prawda. On był zresztą przez wiele lat taką lokomotywą ciągnącą y, klub, to jest oczywiste i, i niezaprzeczalne. Ale jeszcze był ten trzeci, pan Kazimierz, który był tym pierwszym aktorem, amantem, grał chyba we wszystkich filmach tych, w tych początkowych, nie wahał się, dawał swoją twarz i swoje ciało i, i tak. I jest do dzisiaj. To jest w ogóle piękne, że pan Kazimierz Pudełko nadal jest z nami, w sensie też takim czynnym.
Mhm.
Przychodzi na spotkania, przychodzi na imprezy i, i nawet miewa czasami chęć udzielania się. Czuje się dalej klapsowiczem i to jest świetne.
Pięknie. To porozmawiajmy teraz może przez ten pryzmat historii, którą e, przytoczyłaś, bardzo piękną e, i osobistą. Jaki jest Klaps dzisiaj? Czy przez pryzmat e, Franciszka Dzidy mm, Klaps, jakby powiedzieć, rozrósł się albo w zasadzie zapoczątkował, to było takie jakby złota era w Klapsie i jaki on jest tak naprawdę dzisiaj? Czy bez Franciszka Dzidy Klaps mógłby w zasadzie mieć jakiekolwiek jestestwo?
Obawiam się, że gdyby nie było Franciszka Dzidy, to nie byłoby Klapsu. Tak sobie myślę, że to w jego głowie zrodził się ten pomysł. To on był tym kimś, kto rzucił ziarno, <laughs> zasiał ziarno. On zgromadził, on zgromadził tych ludzi wokół siebie, tych, tych pierwszych, on ich zaprosił. Rzeczywiście ten, ten wkład pozostałych dwóch założycieli jest również niezaprzeczalny i ważny bardzo. Natomiast to Franciszek Dzida, on nam opowiedział tą historię, tak w ogóle, bo to też jest ważne. W sumie chyba nigdy nie poznaliśmy tej opowieści od strony, czy też z tej, którą ma w sobie, czy miał w sobie pan, pan Orawiec.
Z innej perspektywy. Mhm.
Pan Orawiec niestety nie żyje. A czy pan Kazimierz nam ją opowiedział? Chyba jeszcze też nie. Może to jest jeszcze do nadrobienia, żebyśmy usłyszeli tą historię pana Kazimierza, chociaż parę lat temu ja prowadziłam takie rozmowy, one są zarejestrowane z klapsowiczami, zadawałam im wszystkim te same pytania. Ciągle to jest nieopracowane, u nas tak czasami jest, <laughs> że są rzeczy, które czekają, czekają. Być może te się doczekają. Mamy już spisane te rozmowy.
To już jest jakiś krok, tak.
Tak, to jest jakiś krok. E, Natomiast nigdy nie zostały zmontowane w wersję, no nie wiem, jakoś tam dokumentu, ale może to jeszcze też przed nami.
No bo właśnie czemu pytam? Powiedzmy to sobie wprost, KLAPS już jest dosyć wiekowym klubem filmowym.
Mhm. To prawda, mamy pięćdziesiąt pięć lat, w tym roku obchodzimy jubileusz. A wracając do, do tego wątku, jacy jesteśmy, czy bylibyśmy bez Franciszka Dzidy, to, to już powiedziałam, że nie. Franciszek Dzida nosił w sobie i był artystą, nosił w sobie taki gen artyzmu i I na pewno taką wielką potrzebę kontaktu ze sztuką, tworzenia i dzielenia się tym z innymi. Był lokomotywą, motorem, ty, tym właśnie, no kreatorem, dobra, powiem to. <laughs>
Nie trzeba się wstydzić.
Nie. Natomiast klub to nie był tylko i wyłącznie pan Franciszek Dzida, mimo jego wielkości i mimo tego, że to wiele jego filmów jest pamiętanych, było nagradzanych, ale nie tylko. Klub tworzyło i tworzy wiele osób. Do dzisiaj spotyka się wspaniałe grono seniorów, tych, którzy dołączali do Franciszka Dzidy, Kazimierza Pudełko i Józefa Orawca na tych, tak, tak, ale w, w tych początkach to są,
Na przestrzeni lat. Mhm. Czyli te główne te początkowe lata to jakby od, odznaczyły się wszystkim w pamięci chybianom.
tak, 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 to prawda. To był, to był też taki dobry czas, lata siedemdziesiąte, dobry czas dla, dla tego ruchu amatorskiego filmowego. Tych klubów było wtedy wiele, miały ze sobą kontakt, spotykały się na festiwalach. Zresztą Klaps też miał wtedy swój festiwal ważny w Polsce. To był dobry czas. Potem wiadomo, przyszły różne Wiadomo, też zmieniała się, nie wiem, technologia, technika, środki wyrazu.
Zazwyczaj tak jest, że jak wszystko prze do przodu, to jednak ci filmowcy są może tak, może nie, może teraz generalizuję troszeczkę, są za-, zacietrzewieni w tym, że oni mają tam, dajmy na to, kamerę szesnaście milimetrów, pracowali na nią przez piętnaście lat i my tak łatwo nie podejmiemy tego wideo, gdzie no to w sumie jest takie ludzkie bardzo. Ale co o to chciałem zapytać, to o to, jaki jest Klaps dzisiaj, jaki jest Klaps dzisiaj i o plany na przyszłość, takie powiedzmy, czy jest szansa na rozwój dalszy i e, jakie są pomysły, jaka jest młodzież może, czy nadal są tak chętni jak wtedy tamta młodzież.
Mhm. Mhm. E, Super, dzięki. To jest dobre pytanie. E, Dzisiaj Klaps to jest wielopokoleniowe stowarzyszenie wielu osób. Właśnie jesteśmy po takich podliczeniach, <laughs> podliczeniach to, to złe słowo jest, ale dobra, po takim liczeniu się pewnie, że tak. Z, z rokiem jubileuszowym wiąże się to, że robimy sobie takie tradycyjne tablo i no i właśnie ono się składa z portretów obecnych klapsowiczów i tych portretów jest ponad czterdzieści. I to jest świetne. To są osoby w różnym wieku. Są to właśnie ci siedemdziesięcioparoletni klapsowicze z tych pierwszych lat, ale też są to dzieci, które chodzą, może by się na mnie obraziły, <laughs>
Na pewno.
do, do klas tam, nie wiem, piątych, szóstych. Jest to młodzież licealna, ale są to też dorośli, którzy dołączyli do nas całkiem niedawno, kiedy tworzyliśmy właśnie grupę fotograficzną, zajęcia fotograficzne dla osób dorosłych. I to jest coś fantastycznego. Ja to w Klapsie uwielbiam, że łączy się energia wielu osób, osób w różnym wieku, z różnymi potencjałami, z różnymi historiami i z różnymi doświadczeniami i z różnymi oczekiwaniami i potrzebami, bo jedni szukają w Klapsie wytchnienia po całym ciężkim tygodniu i spotkania z, z, no, znajomymi, może nawet już można mówić przyjaciółmi. Dzieciaki szukają swojego miejsca i możliwości chyba no jakiejś samorealizacji na pewno, ale może niekoniecznie to są jakieś wielkie plany artystyczne.
Wyrażenia siebie po prostu.
Tak, jakiegoś wyrażenia siebie, ale też znalezienia jakiegoś pomysłu na siebie.
Mhm.
Czasami to są tylko takie chwilowe zainteresowania, takie, które trwają sezon albo dwa, ale też są to takie Takie przynależności, które trwają całymi latami. Są ludzie, którzy szukają miejsca, w którym mogą zrealizować najbardziej zwariowane pomysły filmowe lub fotograficzne. Też są tacy. I są tacy, którzy hmm, zaskakują mnie nadal. To jest całkiem niedawna historia. Niedawno dołączył do nas Dawid. Dawid jest facetem w spektrum i jest człowiekiem, który najwięcej wie o klapsie. No dobra, oprócz Rafała Cymorka, okej. <laughs> Ale y, człowiek, który przyszedł, <laughs> żeby się zapisać do klapsu naprawdę świadomie, tak chyba jak nikt dotąd, wydaje mi się. Dobra, może Jędrzej Pisarek też był takim kimś, kto, y, kto... Chociaż nie, bo on dowiedział się, czy też zdecydował się na klaps, kiedy przyszedł do nas w odwiedziny z klasą szkolną, y, bo my robimy takie dni otwarte dla szkół, po to, żeby właśnie, żeby im powiedzieć o tym, że jesteśmy. I zdarza, zdarzają się. Właściwie zawsze tak jest, że ktoś zostaje, tak.
Ktoś zostaje. Czyli to jest taka jakby opłata, którą musi... <laughs> Śmieję się oczywiście, że przy każdej wycieczce musi zostać chociażby jedno dziecko.
Tak, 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 kogoś musimy złowić, to, tak, tak, tak. To, to jest taka transakcja wiązana ze szkołą, że muszą nam jednego oddać albo dwóch. Tak, i, i dobrze, i teraz idę dalej w tych, w tych historiach klapsowych. Czym jest Klaps? Klaps jest też grupą nieformalną nadal. Nie mamy żadnej tam osobowości prawnej. Jesteśmy częścią Gminnego Ośrodka Kultury, ale taką bardzo niezależną i, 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 i z wielką autonomią, <laughs> tak bym powiedziała. Znamy swoją wartość, <laughs> wiemy, co wnosimy. I sądzę, że jest to jedna z ważniejszych rzeczy, którą możemy wnieść do naszej społeczności, w ogóle całej gminnej. Nie wiem, czy wszyscy to doceniają, ale
To pewnie po czasie, to jeszcze te pięćdziesiąt pięć lat to może jest trochę za krótko.
tak. <laughs>
A Aniu, powiedz ty mi, um, czego możemy wam życzyć na kolejne pięćdziesiąt pięć lat?
Oż cholera. <laughs>
No tak, wiesz, jednym zdaniem, jednym słowem też można.
Czego? Na pewno chciałabym, chciałabym, żebyśmy... Zmiany. O.
Okej.
Myślę, że jedno słowo to byłaby zmiana, ale dorzuciłabym do tego twórczą zmianę.
Super.
Tak.
Dziękuję ci bardzo za rozmowę, Aniu.
<laughs>
Moim gościem była Ania Zachurzok z amatorskiego klubu filmowego KLAPS z Chybia. Jeszcze raz dzięki wielkie. A wy obserwujcie nas i wpadajcie na, nasz, na nasze konto YouTube. Tam wiele filmów. Robimy, jak widzicie, podcast, więc <laughs> do zobaczenia, do usłyszenia.
Jeszcze ja coś powiem. Chciałam jeszcze powiedzieć, że bardzo się cieszę, że od jakiegoś czasu spotykamy się z A K F X z Mikołowa i że wydaje się, że wiele przed nami,
Tak.
że to jest fajna współpraca i że to jest twórcze też właśnie takie. Dzięki.
Dzięki wielkie.
<laughs>